To jest ten wielki dzień! Spotkam się z królem królów, królem złotym, po prostu wszechmogącym, ja nie wiem, co jeszcze o nim powiedzieć. Spotkam się z łysym pajacem zwanym Pitbullem, który klepie dupy na scenie. Wow, naprawdę się cieszę aż tak? Tak, cieszę się, ciul! Ach, cieszę się bardzo, bardzo, bardzo. Mamy bilety z mamą, idę z mamą w ogóle, tak, idę z mamą. Jezus, jaka jestem nakręcona, wybaczcie mi, ale tego no nie da się, no nie da się nie nakręcać. Pamiętam, kiedy ja kupowałam te bilety, wydaje mi się, że jakoś na początku roku albo na zimę, w zimę, nie, nie, nie pamiętam. Ale kupiłam wtedy dwa bilety, no i jeden bilet moja mama dostała w formie prezentu na urodziny. I dzisiaj jest Dzień Ojca, ale zabieram mamę na koncert Pitbulla. Koncert jest o dwudziestej, a w sumie Pitbull wychodzi na scenę o dwudziestej pierwszej piętnaście według rozpiski, ale ja tam już muszę być między szesnastą a siedemnastą. Bo ja mam kupione te bilety takie V I P, czyli te, ale nie takie V I P, że nie wiadomo co wsiu wziu i tak dalej, tylko to są takie V I P, w których masz po prostu wcześniejsze wejście na płytę. O, ta rejestracja dla tych biletów kończy się o siedemnastej trzydzieści. Chyba że jesteście spóźnieni, to później też możecie, no ale po co mi bilety ze wcześniejszym wejściem i zabulony hajs za to, nie skorzystając z tego. No więc będziemy siedzieć ile? Załóżmy, że wejdziemy koło tej siedemnastej, siedemnastej trzydzieści. dziewiętnasta trzydzieści. Trzy godziny myślę, że będziemy tam siedzieć. Nie wiem, co my będziemy robić. Miała w ręku tylko telefon, którym też będę musiała nagrywać, więc będę musiała oszczędzać baterię. O, nie bójcie się, spokojnie, ja wam nagram. Ja wam wszystko na... <laughs> Nie, dobra, nie nagram wam wszystkiego z koncertu, ale postaram się jakieś fajne momenty wam tutaj wrzucić. Wczoraj to ja w ogóle byłam na plaży i słuchajcie, tak mi przygrzało w czerep, że ja dzisiaj... Czemu bym tak daleko? O, właśnie, właśnie, teraz. Tak mi przygrzało w czerep, że do dzisiaj boli mnie głowa. Całą noc się budziłam z bolącą głową, teraz też mnie boli głowa, już jestem po dwóch tabletkach przeciwbólowych. Cały czas piję wodę, żeby się nawadniać, no bo po prostu się odwodniłam i za bardzo mi przygrzało w czerep, nie róbcie tak. No nie polecam po prostu, bo teraz trochę się boję swoje życie i zdrowie. Jeszcze na tym koncercie, jak ja tam będę skakać, wiecie, i wszystko, to no boję się troszeczkę. Ale na razie nastawiam się pozytywnie, staram się tak, wiecie, bardziej wkręcić w mood. Ja tutaj zaraz odpalam tableta, odpalam muzykę, będzie tutaj szedł Pitbull dwa cztery na siedem, a tak naprawdę tylko te dwie godziny zanim wyjdę. No i wprawiamy się w koncert. Woohoo! Kraków trzydzieści stopni, jest dzisiaj trzydzieści stopni, a ja mam iść na koncert i skakać. Dobrze, że wieczorem, ale myślę, że może być różnie na tej Tauron Arenie. Ja nie wiem, jak tam jest w sumie, ale znowu to jest arena, może ona nie będzie aż tak nagrzana. Nie mam bladego pojęcia. Wzięłam swojego Stanleya, bo oczywiście jako prawdziwa, rodowita influencerka z Krakowa muszę mieć własnego Stanleya. Nie wiem, dlaczego ja go wtedy kupiłam. Po prostu mi się spodobał kolor i go wzięłam, ale teraz ja naprawdę z niego korzystam. Nie wiem, czy to po prostu mój mózg tak działa, że ala, ty musisz pić ze Stanleya, bo ty masz Stanleya. Ja nie próbuję sobie tego nawet wytłumaczyć, bo wiecie co? Piję wodę. Teraz byłam w domu i właśnie przegrzałam sobie łeb, bo nie miałam Stanleya. Ile razy jeszcze powtórzę Stanley? Jak czy siak do mojego Stanleya.
Przepraszam. Mojego kubka z rurką nalałam sobie wody i dużo cytrynki, bo stwierdziłam, że witaminka, witaminka mi się przyda i słuchajcie, o kurde, jest bardzo dużo witaminki tam, bardzo kwaśne, ale to dobrze. Może zostałam zinfluencerowana, Boże, nawet nie umiem tego dobrze powtórzyć, ale co z tego? Najważniejsze są efekty, że piję wodę. Teraz musimy iść zrobić makijaż, ponieważ nie chciało mi się go robić dzisiaj rano, zresztą no po co, skoro zaraz by mi to wszystko spłynęło i właśnie o, o to co się rozchodzi, o, do tego dążyłam. Muszę zrobić taki turbo fest trzymający się make-up i do tego mam produkty, zaraz wam wszystko pokażę. Stwierdziłam, że wam pokażę takie moje combo, które wiecie, trzymają ten make-up tak cały, cały. Klej, który dostałam kiedyś w paczce, to jest ten The Face Glue Gripping Primer. On był w komplecie z tą właśnie mgiełką, więc ja sobie, wiecie, to pod podkład, to już jak wiecie, tutaj wszystko będzie i później jeszcze na to daję puder, a jak już na to daję puder i chcę takie, wiecie, już mieć takie combo, turbo combo trzymający makijaż, to jeszcze mam ten spray. Taki spray tutaj, mówię jak moja babcia, to specjalnie jak coś. Ale mam taki właśnie spray z L'Oreal Paris, yy, tak, on po prostu już mur beton. Makijaż także wam się trzyma. Nie wiem, drugi dzień go jeszcze będziecie mieli. To już wam tak na szybko pokażę. Normalnie na co dzień, jak jestem blada, używam tylko tego skin tintu. Teraz się troszeczkę <laughs> opaliłam, widać? Nie odpowiadajcie. Jeszcze dodaję sobie takiego L'Oreal, on jest troszeczkę ciemniejszy. Idę się malować i widzimy się za chwilę. Jezu, patrzcie, wchodzę na Spotify i co mi pierwsze proponuje? Tutaj mamy króla księciunia. Make-up is done! Oczywiście takie jak zawsze, bo ja nie umiem <laughs> robić innego. Siedzę w ogóle na ziemi. Siedzę na ziemi, bo ładuję sobie tutaj telefon i po prostu kminię, co mogę ubrać, bo jest dzisiaj trzydzieści stopni, tak jak już mówiłam pewnie wcześniej. Nie mam bladego pojęcia, co ubrać, tak żeby wyglądać spoko, ale żeby się też nie upocić. Plus nawet nie pamiętam, co ja mam w szafie. Jakbyście się ubrali na koncert? Byście się, wiecie, tak na chill, luzie i wygodnie, czy może jednak, żeby się odwalić, no w końcu dla króla, może mnie weźmie na scenę? No trzeba być przygotowanym na wszystkie ewentualności, tak? Chyba coś mam, ale zobaczcie. Taką spódniczkę, ona jest, widzicie, taka koronkowa, fajna, tutaj ma takie frędzle. Myślę, że ona fajnie, jeszcze jej nigdy nie miałam na sobie, więc chciałabym ją w końcu ubrać. I teraz miałam taki mały problem, że nie miałam żadnego fajnego takiego oż t-shirtu jak tutaj, tylko żeby był, wiecie, taki bardziej koncertowy, ale żeby było luźno. No i znalazłam tylko taki, więc zaraz zobaczę, czy to w ogóle będzie fajnie ze sobą wyglądać, ale to już nie tutaj, tylko nagrywam z tego TikToka, więc serdecznie Was zapraszam do TikToka. Jestem gotowa na Pitbulla! Nagrałam sobie TikToczka z ubierania się i teraz za jakieś dziesięć minut mam autobus, więc zaraz idę i odbieram moją mamę z pracy i potem lecimy od razu na Tauron Arenę, zobaczyć, gdzie mamy wejście. Mam jakieś bilety, w których dostaje się jakieś chyba jakieś gratisy, nie wiem, co to będą za prezenty, pewnie plakietka i smyczka. Obstawiam, że tak będzie plakietka i smyczka nam, bo można to będzie plakietka i smyczka z koncertu Pitbulla w Krakowie.
Jezus Maria, obudziłam się już na maksa, jestem gotowa na ten koncert. Ubranie mam o takie, jest spódniczka, bo jest gorąco. Jest, jest nie wiem co, na, no jest stanik na koszulce, ale to... A nie wiem, nie miałam nic lepszego. Outfitior jeszcze raz prezentuje się tak, mam tutaj tą spódniczkę w ogóle kupiona w hausie jak coś. Tutaj mam koszuleczkę, torebunia pod kolor, ale torebkę zostawiam u mamy w aucie, bo chyba nie można mieć takich torebek w ogóle na koncercie, tak mi się wydaje. Chat G P T też mi tak powiedział, dawno nie byłam na takim koncercie. No więc idę sobie tak ubrana, jest trzydzieści stopni, Boże, ile razy będę to mówić. trzydzieści stopni, a czuć jakby było pięćset. Mamuśka już odebrana i siedzimy pod Tauron Areną i czekamy w ogóle sobie na pizzkę teraz, bo obczaiłyśmy, gdzie mamy wejście. Ale w sumie nie jest jakaś bardzo duża kolejka, trochę się tylko większa zrobiła od kiedy przyszłyśmy. No i czekamy sobie na pizzkę, bo mamy ogólnie jeszcze wpis do czasu do dwudziestej, bo jest godzina, która piętnasta pięćdziesiąt cztery, <laughs> a koncert jest dopiero o dwudziestej, więc sobie zjemy, wypijemy sobie kawkę, bo taki jest plan i po prostu posiedzimy jak długo tutaj można i potem pójdziemy dopiero do tej kolejki i będziemy siedzieć. Ja nie wiem, jak w ogóle jest na takich koncertach, mamuszka tym bardziej nie ogarnia, <laughs> więc po prostu siedzimy i zobaczymy. Ale przynajmniej jest wiatr i już tego trzydziestu stopni aż tak nie czuć. Do stołu podano. Kolejka ciągnie się odtąd, tak gdzieś za tą budką, aż tak tutaj za tą budkę. Nie jest tak źle, my sobie szamamy teraz jedzonko. Jest super. Rząd przed deszczem też jest jakby co? Życie ci nie umierać. Jak się okazało, to nasza kolejka prowadziła do kolejnej kolejki, w której musiałyśmy czekać, ale na szczęście nie tak długo, bo o siedemnastej trzydzieści zaczęli nas wpuszczać dalej i niedługo weszłyśmy po prostu na Tauron Arenę. Wlazłyśmy! Tylko ta część ludzi, a tak to jeszcze jest pusta arena. Tylko pewnie później mnie tu zgniotą. Dobra, bo teraz robimy obczajkę, nie wiemy gdzie <laughs> najlepiej stawać. Czy stanąć sobie tam przy barierkach z ochroniarzami, żeby mnie nie zgnietli za bardzo, czy jednak zostać przy scenie, bo jesteśmy dość blisko. Shut up, nie wiem, o co chodzi z tą opaską, mamy jakąś opaskę do skanowania, ja nie wiem, o co chodzi. Później siedziałyśmy tak na ziemi przez trzy godziny, a ludzie cały czas zapełniali tą Tauron Arenę. Ale na szczęście panował tam mega vibe, ludzie cali przebrani w pitbulla, machali sobie latarkami, no i w końcu zaczęło się show.
Off the chain, off the glass, off the rib, turn up, get lit, and bottom line, have a good motherfucking time together tonight.
Tam mamo! Żyjesz? Ja ledwo. W życiu nie widziałam tyle łysych głów naraz. Wiecie, która jest godzina? Za dwadzieścia pierwsza. Dwadzieścia pierwsza, a ja wyszłam z koncertu o dwudziestej trzeciej.
Dopiero niedawno w sumie udało nam się Ubera zamówić i teraz jestem w domu za dwadzieścia pierwsza, czyli prawie półtorej ponad godziny. Chciałam się wydostać z Tauron Areny. Twarz pana Pitbulla robiła mi dzisiaj zasiedzenie dosłownie. Ale tam mam gratisy, które wam pokażę jutro. Tu aż szlafrokę odziałam, bo ja już chciałam wskakiwać w ogóle do wanny, bo ja już jestem ready, żeby się ogrzać i iść spać. Ale ja wam muszę coś pokazać. Czy wy widzicie mój makijaż, jak on się trzyma? Czy, czy, czy tu jest coś rozmazane? Czy tu jest coś przetarte? Czy tu jest coś czerwone? Ja jestem tak zadowolona, że Jezus Maria, ja patrzę do siebie, teraz popatrzyłam na siebie w lustro, zanim zmyję i byłam jak Jezus. No przecież ja wam muszę to pokazać. Dobranoc. Dzień dobry, moi drodzy, w nowym dniu. Czy żyję? No żyję, ale czy ledwo? No ledwo. Jest godzina jedenasta pięćdziesiąt pięć, dochodzi dwunasta, ja dopiero wstałam. Mój pokój znowu stał się burdelem i jestem przetyrana, jakbym przebiegła maraton. Moja lodówka świeci pustkami. Zanim wam pokażę te gratisy zarąbiste, które dostaliśmy, to muszę iść do sklepu, bo burczy mi w brzuchu tak, że po prostu umrę zaraz. To jest mój w ogóle outfit do sklepu na dresa. Tutaj nawet złoty łańcuch. Czuję się jak po jakimś grubym melanżu, nie wiem, o co chodzi, ale brakuje mi tu tylko jeszcze okularów przeciwsłonecznych, bo nic nie widzę idąc. Zakupowy unboxing. Chleb. Iga Świątek, wywar z Igi Świątek, serek puszysty, łaciaty z cebulą i szczypiorkiem, sałatka kebab. Wiecie, chciałam kebaba, ale chcę być fit, bo mam sałatkę. Szprot w sosie pomidorowym. Moje zakupy wyglądają jak jakiegoś starszego dziadziusia, który mieszka sam i po prostu robi sobie takie zakupy, wiecie, które je przez dwa tygodnie. Wiecie, co mi się objawiło? Ja wam pokażę. Chciałam sobie chlebek kulturalnie schować do chlebaczka, tak? Otwieram chlebaczek, zaprezentuję. Otwieram chlebaczek, a tam co? Prażynki krewetkowe! One już tu trochę leżą, ale były zawinięte, więc w sumie nie jadłam śniadania. Sprawdźmy. Chrupiące! Matko boska, jak cudownie! To będę dzisiaj jadła. Proszę Państwa, przechodzimy w końcu do punktu kulminacyjnego tej całej serii, tego całego dokumentu odnośnie koncertu Pitbulla. Prezenty, oj, tak dobrze słyszeliście? Torba szmaciana idzie na pierwszy rzut. A torba uratowała mi dupę, ponieważ miałam białą spódnicę, więc siedziałam na niej, jak czekałam na koncert na Tauron Arenie, a później siedziałam na niej na chodniku, jak czekałam godzinę na Ubera. Tutaj mamy dwie, aż dwie naklejki Pitbull oraz napis dalej. Przypomnijmy może, że za bilet dałam tysiąc osiemdziesiąt złotych. Co to byłby za gratis, gdyby nie było smyczki, proszę Państwa. Mamy smyczkę, ale nie byle jaką, bo mamy tutaj jeszcze plakietkę, plakietkę V I P. Ale wiecie, co ona daje? Nic. Jest tutaj napisane, że nie masz wstępu na backstage, nie masz ogólnie niczego, gdziekolwiek wejść, nie, nie, nie. To po prostu jest zwykła plakietka V I P i ja nie wiem, co ja mam z tym fantem zrobić. Chyba będę z nim chodzić o tak. Po co jakieś złote łańcuchy? Nie, teraz nosi się plakietki. To jeszcze nie był gwóźdź programu, żeby nie powiedzieć, że gwóźdź do trumny.
Proszę Państwa, oto są podkładki pod kubek, tekturowe takie jakieś kółeczka, które nazwałabym podkładkami pod kubek, ale nie byle jakie, bo na każdej jest inny pitbull. I proszę Państwa, teraz jak moi znajomi przyjdą do mnie na herbatkę lub kawkę, bo co by innego, będą dostawać takie podkładki pod kubek. Masz takie? Nie masz? No właśnie. Trzeba było kupić bilet za tysiąc osiemdziesiąt złotych i miałeś takie podkładki. Bałam się nie wiadomo czego, ale no nie wiem, jakiś kalendarz, o, plakat, plakat albo kalendarz, to jest takie coś spoko, że faktycznie pamiątka, możesz sobie gdzieś zawiesić, kalendarz z pitbullem, każdy na inny miesiąc, zajebiste, ale nie, podkładki pod kubek. Więc tak, proszę Państwa, prezentował się prezent do tych super tanich biletów na koncert Pitbulla.